Cześć widzowie! Dziś mam dla Was kolejne ciekawe auto. Oto przed Wami Honda H P X. To zapomniany prekursor kultowego N S X-a. Warto byłoby przypomnieć o tym prototypie, więc zapraszam do oglądania.
Let's go!
Powieść zacznę paradoksalnie od auta miejskiego, którym była Honda City. Pojawił się pomysł umieszczenia silnika V sześć centralnie w tym modelu. Tak powstała Honda City Turbo. Historia bardzo podobna do Renault Clio V sześć. Planowano rozwijać projekt, ale zabrakło nadwozia. Pomocną dłoń wyciągnęli oczywiście Włosi ze znanej firmy Pininfarina, czyli twórców Peugeota czterysta sześć Coupé. I tak powstała Honda Pininfarina Experimental. Samochód posiadał wyjątkowo minimalistyczną stylistykę. Samochód posiada mocno klinowatą sylwetkę. Całość żywcem wyjęte z Lamborghini Countach, zaś tył jest płaski jak stół i to dosłownie. Samochód napędzał wspomniany już wcześniej silnik V sześć ze sporym dodatkiem zaawansowanej elektroniki, co przypomina mi trochę Peugeota Oxyę. Wnętrze stanowiło zaś połączenie wielu futurystycznych elementów naraz. No cóż, auto wywołało niebywałą sensację. A ostatnio, po czterdziestu latach od debiutu, samochód poddano kompleksowej renowacji. Bo H P X to projekt rewolucyjny. Dał on nam przecież jedną z najlepszych wyścigówek Hondy. Jest to bowiem świetne połączenie minimalistycznego designu, dużych osiągów oraz nowatorskiej technologii.